Wspomnienie ważnego wydarzenia historycznego
To był czerwiec tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok.
Każda rocznica jest fajna i dobrze, że ją obchodzimy.
i możliwość świętowania na naprawdę wiele sposobów.
Mamy sobotę, wolny czas i ciekawi nas lotnictwo. Dużo ciekawych rzeczy, ciekawe samoloty i pogoda dopisuje.
Po długiej przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa na katowickim lotnisku Muchowiec odbył się huczny piknik militarny.
Bo jest piękna pogoda. Piękna pogoda, dzieci i samoloty mogą zobaczyć helikoptery. Mamy pokazy lotnicze, chyba pierwszy raz od trzech lat jest tutaj, nie? Teraz.
Fajna impreza. A dzieciaki lubią samoloty, więc to dla dzieci.
Przez pandemię było oczywiście, dostępu nie było w ogóle na zgromadzenia, teraz akurat te zgromadzenia są. Można poglądać sprzęt wojskowy i piękna pogoda jest.
W pełnym słońcu mieszkańcy, fani lotnictwa i wszyscy zgromadzeni goście mieli okazję do zobaczenia licznych powietrznych pokazów.
No na razie ta kobra jest spe spektakularna, nie?
Ja jestem modelarzem lotniczym, dlatego jestem zainteresowany tym, tym wszystkim. Poza tym tutaj mam siostrzeńca, syna. Jest to bardzo fajne. Jest to bardzo ważne. Wie pani, bo dlatego, że nikt, bardzo dużo ludzi nie interesuje się tym, co było kiedyś, a to jest potrzebne i to jest ważne.
Po prostu jako miasto zorganizowaliśmy ważne wydarzenie i jesteśmy z tego dumni. Jest, jest ogrom, ogrom ludzi i myślę, że, że powtórzymy to wydarzenie.
Ważnym punktem dwudniowych obchodów była także rekonstrukcja wkroczenia Wojska Polskiego do Katowic.
Zawsze to jest kawałek historii na żywo niejako.
Dla lokalnej społeczności stulecie przyłączenia części Górnego Śląska do Polski to wyjątkowo ważna rocznica.
Bo to jest nasza historia.
Myślę, że dla każdego Polaka jest ważne kontynuować to i doceniać historię i pamiętać o tym wszystkim.
Pewno, że ważne. Dla każdego Ślązaka.
W programie uroczystości nie zabrakło także licznych akcentów muzycznych. Z kolei dwudziestego czerwca po raz pierwszy obchodzono Narodowy Dzień Powstań Śląskich.
Dzisiejszy dzień, po raz pierwszy obchodzone święto narodowe, to hołd Polski dla Śląska. To pełne docenienie tego wysiłku, tego zrywu i tej mądrości śląskiej, która wtedy przed stu laty ukształtowała czy sfinalizowała kształtowanie polskiej niepodległości.
Główne obchody związane z świętem odbyły się w Katowicach.